Nie każdy chce używać wyrażenia Christmas, ponieważ no, to już czasami do, do rangi absurdu zaczyna dorastać w Wielkiej Brytanii, ponieważ mamy tak dużo tutaj narodowości, że niektórzy obrażają się za to, że są obrażone ich um, uczucia religijne, przekonania religijne i nawet nie chcą używać słowa Christmas, ponieważ pochodzi od słowa Christ, więc wtedy wymieniane jest to na Holiday Season. May your Christmas be filled with warmth and good cheer. Wyrażenie may e, oznacza niech, więc niech Twoje Boże, Boże Narodzenie będzie filled with warmth and good cheer, taką, takim e, cie, ciepłem i radością. A ostatnie, bardzo takie proste, hope you have wonderful holidays with your family, czyli mam nadzieję, że będziesz mieć wspaniały wolny czas i też czasami zamiast holiday season po prostu mówią holidays, czyli święta w znaczeniu takim po prostu wolnego od pracy, więc ten aspekt religijny bardzo tutaj już umyka w brytyjskiej kulturze i raczej chyba przez dwadzieścia lat mieszkania tutaj nigdy nie otrzymałam kartki, która odnosiłaby się do, do Jezusa, do wiary i chyba coraz rzadsze jest to też w Polsce, z tego co zauważyłam.